Witajcie ponownie w kolejnym odcinku z serii Zanim Kupisz, czyli naszego specjalnego cyklu, który pomaga Wam podejmować bardziej świadome decyzje związane z zakupami nadchodzących gier. Jak zawsze w ramach tego formatu przedstawiamy Wam najważniejsze informacje o danych tytułach, zanim wyjdą, dzięki czemu Wy wiecie więcej i możecie łatwiej podjąć konkretne zakupowe decyzje. Ostatnio rozmawialiśmy o Doom The Dark Ages od id Software, a dzisiaj przychodzę do Was z drugą poważną premierą maja, czyli Elden Ring Nightreign od studia From Software. Ja jestem Azuravill i dzisiaj będę waszym przewodnikiem po tym tytule. Zapraszam. Elden Ring Nightreign to tak naprawdę spin-off dla podstawowej wersji Elden Ringa. Produkcja opracowana jest oczywiście przez japońskie studio From Software, które odpowiada za całą gamę gier z gatunku Souls-like. Mimo tego za projekt ten nie odpowiada legendarny reżyser studia Hidetaka Miyazaki. Za sterami tego projektu zasiadł niejaki Yuna Ishizaki, który w japońskim studiu pracuje od roku 2011 i był istotną postacią przy projektowaniu systemów walki w Bloodborne czy właśnie w Elden Ringu. Jak sam reżyser przyznał, projekt ten jest dla całego studia ambicjonalnym wyzwaniem, które sobie postawili. Z jednej strony chcieli oni stworzyć grę, która zerwie trochę z tym hardkorowym postrzeganiem gier z gatunku Souls-like, a z drugiej strony nadal ma być to coś, co będzie bardzo mocno osadzone w DNA, które przez lata wypracowało sobie From Software. W tym miejscu warto jednak bardzo mocno podkreślić, że Elden Ring Nightreign nie będzie dodatkiem do Elden Ringa, a w pełni samodzielną produkcją. Oznacza to, że do rozpoczęcia zabawy nie potrzebujemy podstawowej wersji Elden Ringa z roku 2022. W tym przypadku wystarczy kupić pełną wersję Nightreign, no i to w zasadzie wszystko. Mimo tego tytuł ten nadal będzie posiadał swoje lore, swoją fabułę, no i właśnie teraz o tym sobie trochę porozmawiamy. Niektórzy mogliby stwierdzić nawet trochę złośliwie, że Elden Ring Nightreign będzie miał fabułę, która opierać się będzie tylko i wyłącznie na tym, że będzie to taki Fortnite, tylko że z gatunku Souls-like. I wiecie co? To po części jest prawda. Produkcja ta to całkowity spin-off serii i lore tej produkcji osadzone będzie w całkowicie alternatywnej rzeczywistości ziem pomiędzy. Oznacza to, że będzie on całkowicie odrębny i równoległy do głównej wersji gry, a wydarzenia z jednej gry nie będą miały znaczenia w drugiej. W grze przyjdzie nam wcielić się w jednego z Nightfarers, których celem jest powstrzymanie tajemniczej złej mocy pod postacią niejakiego Night Lorda. Chodzi też przede wszystkim o zatrzymanie wielkiej katastrofy spowodowanej właśnie przez tę postać, a raczej postacie. Sam ten ogólny zarys zdradza już bardzo dobitnie, że jakakolwiek fabuła będzie tutaj bardzo pretekstowa, no i raczej nie powinniśmy się nastawiać na jakieś wielkie fabularne zawiłości. Mimo wszystko twórcy z From Software zapowiadają, że lore Nightreign będziemy poznawać w zróżnicowany sposób w zależności od klasy, którą będziemy grać. Wspominany przeze mnie wcześniej reżyser gry zdradził w wywiadzie dla IGN-u, że takim swego rodzaju sercem, gdzie tą fabułę będziemy właśnie poznawać, ma być biblioteka w twierdzy Okrągłego Stołu. Twórcy przygotowali też pewien dodatkowy sposób na takie dogłębniejsze poznanie przeszłości danego bohatera, bo właśnie lore, które będziemy poznawać, skupiać się będzie właśnie na grywalnych postaciach. Historię każdego z nich będziemy śledzić poprzez specjalne księgi, które znowu będą mogły nas przenieść w konkretne wydarzenia z przeszłości. To oczywiście nie koniec, bo w ramach tego będziemy mieli też możliwość dowiedzieć się co nieco od NPC-ów, którzy będą mieli dla nas inne kwestie dialogowe w zależności od klasy, którą będziemy aktualnie ogrywać. Szczególnie odczuwalne ma to być w przypadku zadań pobocznych, które także mają być specjalnie skrojone pod naszego grywalnego bohatera. Wychodzi więc na to, że fabuła będzie nie dość, że pretekstowa, no to jeszcze bardzo mocno zmarginalizowana, no bo też umówmy się, to nie jest tytuł, który ma nam opowiedzieć jakąkolwiek historię. Sercem i podstawowym projektem Nightreign będzie oczywiście rozgrywka i o niej sobie teraz trochę porozmawiamy. Elden Ring Nightreign, trochę nieco wbrew swojej nazwie, będzie grą, która w wielu względach znacząco odbiegnie od tego, do czego przyzwyczaiły nas wszystkie dotychczasowe produkcje od From Software. Przede wszystkim będzie to gra skrojona pod wieloosobową rozgrywkę sieciową, gdzie gracze w trzyosobowych drużynach będą stawiać czoła rozmaitym wyzwaniom w postaci zwykłych przeciwników, bossów, ale także wspomnianych wcześniej zadań. Nie oznacza to jednak, że opcji single player nie ma i nie będzie. Wręcz przeciwnie, ta w grze rzeczywiście się pojawi, choć twórcy przy okazji projektowania zapomnieli, co zresztą przyznał sam reżyser, o dodaniu opcji grania w duetach. No, jest to dość dziwne przeoczenie, ale no, zdarza się. Do naszej dyspozycji oddanych zostanie aż 8 grywalnych klas. Każda z nich zbudowana została na dwóch filarach: różnorodności gameplayowej oraz pewnym archetypie, który kojarzymy z dzieł fantasy. Z tego też powodu każdy bohater będzie cechować się nie tylko unikalnym wyglądem, ale też własnym zestawem umiejętności i broni. Taki Guardian chociażby będzie świetnym tankiem, który będzie w stanie brać na siebie większość obrażeń. Bardziej zwinna Duczeska pozwoli nam skutecznie kąsać wrogów i odskakiwać w bezpieczną strefę z dala od ataków. Samo to pozwala też sugerować, że dobór postaci do każdego kolejnego meczu nie będzie taki w pełni swobodny, no a przynajmniej nie powinien. Mając na uwadze wszystkie wady i zalety każdej z klas, logicznym jest, że do uzyskania najoptymalniejszej drużyny potrzebne będzie stworzenie trio, które nie tylko będzie się uzupełniać pod względem ataku, ale będzie też tworzyć pewnego rodzaju synergię, uwalniając tym samym swój prawdziwy potencjał. Brzmi to bardzo ciekawie, no bo rzeczywiście takie synergie mogą dawać sporo frajdy, ale też powstaje pytanie, co w takim razie z taką elastycznością w tworzeniu buildów? Przecież wielu takich bardziej korowych graczy Soulsów lubi tworzyć takie nieoczywiste kombinacje umiejętności. No właśnie, no tego przekonamy się zapewne dopiero po premierze. Warto też porozmawiać o samym projekcie gameplayu, bo ten jak na From Software jest cokolwiek nietypowy i też na swój sposób odświeżający. Zamiast stałej pętli rozgrywki, w której poruszamy się od punktu do punktu, tutaj mamy podział zabawy na mecze, a to swoją formułą przypomina takiego Fortnite'a, no lub jakąkolwiek inną grę kompetytywną z gatunku Battle Royale.
Nasza zabawa rozpocznie się zawsze w tym samym miejscu, czyli w twierdzy Okrągłego Stołu, gdzie najpierw wybierzemy naszą postać, aby potem zostać przeniesionym na właściwą mapę. Naszym bezpośrednim zadaniem będzie przeżycie 3 dni w grze, czyli około 45 minut, w trakcie których będziemy musieli mierzyć się z kolejnymi przeciwnikami, aby na końcu stawić czoła głównemu bossowi danej mapy. Twórcy zapowiadali, a potem też potwierdzali kolejnymi przedpremierowymi materiałami, że każdy kolejny dzień będzie nieco bardziej napięty i wymagający. Ma to oczywiście przeciwdziałać takiej monotonii i mozolnemu grindowaniu, żeby tylko nabić dodatkowy poziom. A monotonia ma być też przełamywana przez okazjonalne inwazje innych potężnych wrogów, co może być o tyle ciekawe, że będzie to w stanie dodać do rozgrywki element pewnej nieprzewidywalności, wystawiając nas tym samym na zupełnie nowe wyzwania. Repertuar bossów, z którymi przyjdzie się nam mierzyć, przynajmniej na początku Elden Ring Nightreign, jest ciekawy, ale też chyba dość dobrze znany wszystkim, którzy grali zarówno w Elden Ringa, jak i poprzednie gry z gatunku Souls-like. W przeważającej większości będą to stwory i przeciwnicy, których znamy właśnie z Elden Ringa. Chociaż też pojawią się dodatkowe postacie chociażby z serii Dark Souls, co brzmi całkiem ciekawie, zwłaszcza że zapowiedziany został chociażby taki Nameless King z Dark Souls 3. Dodatkowym elementem, który utrudni nasze działania w terenie, będzie zawężający się krąg burzy, po którym będziemy się poruszać. To także coś, co jest mocno inspirowane grami z gatunku Battle Royale, gdzie właśnie owe oko burzy zmusza nas do zawężania swoich działań i co za tym idzie zintensyfikowania kontaktów z innymi graczami. Tutaj po prostu będziemy musieli coraz częściej wystawiać się na coraz mocniejszych przeciwników, jednocześnie podkręcając nam kolejne wyzwania. Nie jest jednak tak, że From Software podkręciło tylko poziom trudności, nie dając nam nic w zamian. Do naszej dyspozycji oddane zostaną większe możliwości poruszania się po mapie, w tym takie rzeczy jak opcja wspinania się po skałach, znacznie szybka prędkość biegu, czy możliwość wybijania się w powietrze. Chyba najbardziej zaskakujące w tym wszystkim jest to, że w Nightreign nie uświadczymy obrażeń związanych z upadkiem z dużej wysokości. Jest to o tyle ciekawe, że może to całkowicie odwrócić gameplay i znacząco odzwyczaić nas od tego, do czego właśnie przyzwyczaiły nas poprzednie gry z gatunku Souls-like. Ogólnie rzecz biorąc, wszystko to ma sprawić, że rozgrywka będzie bardziej dynamiczna i bardziej dostosowana pod zabawę w trzyosobowych teamach. Co więcej, jeżeli zechcemy przejść z jednego krańca mapy na drugi, to będziemy mieli możliwość przywołania ptaka, który w jeszcze szybszy sposób będzie w stanie dostarczyć nas w oczekiwane przez nas miejsce. A zapytacie w takim razie, co z przedmiotami, które będziemy zdobywać? No i tutaj powiem wam, że deweloperzy znowu bardzo mocno inspirowali się tym, co oferują gry z gatunku Battle Royale. Część przedmiotów znajdziemy podczas eksploracji, inne będą wypadać ze skrzynek, które pojawiać się będą w okolicy tych potężniejszych przeciwników. Oczywistym jest, że im potężniejszy wróg będzie, tym lepsze przedmioty będą z nich wypadać. Tutaj kluczowe będzie dobranie tego, co odpowiadać będzie naszemu stylowi gry oraz statystykom, w które zdecydujemy się zainwestować. Warto jednak pamiętać, że korzystać z nich będziemy tylko w trakcie danego meczu.
I nie zabierzemy ich ze sobą na kolejne. Fakt ten może być dla niektórych trochę frustrujący, niemniej jednak oznacza to, że dobrze będzie specjalizować się w kilku rodzajach oręża. Na potrzeby tego warto też wziąć pod uwagę, że każda z broni nie będzie miała żadnej kary ze względu na udźwig. To zaś oznacza, że no tak na dobrą sprawę wszystko to, co możecie kojarzyć właśnie z gier z gatunku Souls-like od From Software, znowu zostało bardzo mocno wywrócone do góry nogami. Wszystko to wydaje się być względnie rozsądnym rozwiązaniem, które w pewnym sensie wymusi na nas taką multispecjalizację. Z drugiej strony warto też poczekać i zobaczyć, jakie przełożenie będzie miało to na nieco dłuższy staż zabawy. Teraz przejdziemy sobie do kwestii związanych z rozwojem postaci, no bo tutaj też mamy do czynienia ze sporą zmianą. Nadal co prawda będziemy musieli odwiedzić miejsce łaski, ale będzie się to wszystko odbywało kilka razy szybciej. Zamiast klasycznej formuły znanej z Souls-like'ów, gdzie najpierw musimy podejść, usiąść i dopiero wtedy rozdać punkty, w Nightreign po prostu podchodzimy do ogniska i stojąc rozdajemy je według tego, co akurat potrzebujemy. Dzięki temu rozgrywka ma być znacznie dynamiczniejsza, no i nastawiona na to, że jesteśmy w ciągłym ruchu. From Software zaskoczyło też nietypowym podejściem do śmierci w Elden Ring Nightreign. W przeciwieństwie do innych gier z gatunku, tutaj pokonanie przez bossa czy innego przeciwnika nie równa się klasycznemu napisowi You Die i backtrackingu po upuszczone dusze. W tej produkcji nasza postać w takiej sytuacji zostaje powalona, a nasz kompan może do nas po prostu podbiec i uderzając nas przywrócić do zabawy. Jeśli więc jesteście totalnymi lebiegami, których jedyną taktyką jest przyjmowanie kolejnych obrażeń od przeciwników, no to cóż, From Software wyszło wam naprzeciw i trochę skazualizowało <laughs> zasady śmierci. Ciekawe i trochę też wymuszone przez gatunek. Podsumowując więc, mogę powiedzieć, że Nightreign będzie takim Elden Ringiem na sterydach, gdzie rzeczywiście liczyć się będzie akcja, dynamika, wszystko będzie szybsze i wymagające od nas bycia w ciągłym ruchu. Twórcy zdecydowali się zintensyfikować akcję, skompensować ją na stale zmniejszającym się obszarze, dodać do tego element współpracy drużynowej, no i podchodzić nieco bardziej pobłażliwie do naszych błędów. Nie da się ukryć, że jest to pozycja, która może posiadać naprawdę gigantyczny potencjał replayability, dzięki któremu natłuczemy w nim setki, jeśli nie tysiące godzin. Skoro już omówiliśmy sobie wszystkie kwestie związane z lore i z gameplayem, no to warto skupić się na tych wszystkich pozostałych informacjach, takich jak cena, data premiery, platformy oraz dostępne edycje. Przede wszystkim warto jeszcze raz bardzo dobitnie zaznaczyć, że Elden Ring Nightreign będzie grą sieciową, którą będzie można też ogrywać w trybie single player. Choć sami deweloperzy też wystrzegają się określania jej mianem live service. Dlaczego? No From Software podkreśla, że kupując grę dostajemy w zasadzie wszystko, co jest nam potrzebne do rozpoczęcia zabawy i nie musimy wydawać na nią żadnych dodatkowych środków. I wiecie co? No brzmi to bardzo dobrze, jednak jeśli przyjrzymy się planszy promującej przedpremierowe wydanie gry, no to dostrzeżemy tam bardzo ciekawy kwiatek, który trochę burzy tą narrację. W przypadku wydania Deluxe, jak wół stoi na tej grafice, że jednym z profitów jest natychmiastowy dostęp do popremierowego DLC.
Możliwe, że będzie to jakiś mały pakiet dodatkowych opcji kosmetycznych, ale też nie czarujmy się. Gra o takim charakterze ma ogromny wręcz potencjał na to, aby z czasem dostawać kolejne rozszerzenia, które mogą gwarantować czy to nowe tryby zabawy, czy postacie. No i też nie zrozumcie mnie źle, w tym nie ma nic złego. Ja po prostu mam wrażenie, że pod tym względem ta narracja jest ze sobą bardzo mocno niespójna. Jednocześnie trzeba też pamiętać, że From Software do tej pory nie dało się nam poznać jako chciwe studio, które nastawione jest na to, żeby wydawać od nas kasę czy nas oszukiwać. Z drugiej strony też do tej pory nie mieli w swoim portfolio stricte sieciowego produktu, który wymagałby od nich ciągłych aktualizacji i rozwoju. Innym elementem, który warto poruszyć w tym segmencie, no to wymagania sprzętowe. Te wyświetlają się Wam aktualnie na ekranie, więc jeśli chcecie się z nimi dokładnie zapoznać, no to polecam Wam po prostu zapauzować na chwilę to wideo. Biorąc je pod uwagę, no i uwzględniając, że gra dostępna będzie także na PlayStation 4 i Xbox One, można zakładać, że posiadacze sprzętów z kartami RTX raczej nie powinni szczególnie się obawiać. Trzeba też pamiętać, że ma być to gra sieciowa, która opiera się na specyficznych systemach iframesów, no i dynamicznej walce, więc dobra optymalizacja, no i powiedzmy to stabilne 60 FPS-ów jest całkowitym minimum, które gwarantować będzie przyzwoite doświadczenia, no i też nie będzie czynnikiem zaburzającym nam zabawy. Na koniec wypada też powiedzieć o dacie premiery. Ta zaplanowana jest dokładnie na 30 maja 2025 roku, no i gra dostępna będzie na PC, PlayStation 4, PS5, Xbox One oraz Xbox Series X i S. Oczywiście jak przystało na współcześnie wydawany tytuł, będzie on dostępny w kilku edycjach. Podstawowa wersja gwarantuje nam oczywiście dostęp do gry, a zakup jej w preorderze zapewni wam dodatkową emotkę, no i tutaj większej historii nie ma. Ciekawa jest za to cena, bo w wersji właśnie podstawowej wyceniona jest na 169 zł na PC i konsolach. Drugim wariantem jest wspomniana wcześniej przeze mnie edycja Deluxe, gdzie poza grą dostajemy dostęp do cyfrowego albumu oraz soundtracku oraz właśnie gwarantowany dostęp do DLC. Za takie przyjemności trzeba zapłacić dokładnie 239 zł. Eldenowe świry mogą pokusić się oczywiście o edycję kolekcjonerską, no i tutaj możemy liczyć na dodatki w postaci 25-centymetrowej figurki Wydlera, steelbook, karty przedstawiające klasy postaci dostępne w grze, artbook, no i kod do cyfrowego soundtracku. Za taką przyjemność w Polsce trzeba zapłacić przeważnie 999 zł w elektromarketach, no i tutaj, no właśnie, no ta cena jest różna, więc może być tak, że za jakiś czas ona stanieje, jeżeli w ogóle będzie jeszcze dostępna. Dla największych eldenowych świrów jest jeszcze jedna opcja, ale to już jest prawdziwy eldenowy tartar, bo za 799 zł w oficjalnym sklepie Bandai Namco możecie sobie kupić replikę hełmu Wildlera. Jest to kopia 1 do 1, która została stworzona przez firmę Pure Arts. Jeśli więc chcecie doświadczyć Nightreign w sposób wyjątkowy, albo po prostu lubicie zbierać takie dodatki, no to może warto się zainteresować? Jest to całkowicie limitowana edycja, więc może być już niedostępna, ale też miejcie na uwadze, że z czasem taki przedmiot może zyskać sporo na wartości. No i to już wszystko, co powinniście wiedzieć o Elden Ring Nightreign przed premierą.
No to jak, czujecie się zachęceni?
Jeszcze jak?
Ja od siebie mogę wam już teraz powiedzieć, że tytuł ten na pewno ogram i to na premierę. Co więcej, mogę wam też zapowiedzieć, że na kanale Gry Wideo pojawi się jakiś materiał związany z tym tytułem. Jeszcze nie wiemy, czy będzie to recenzja, pierwsze wrażenia, a może jakiś bardziej ciekawostkowy materiał. Wszystko się okaże, dlatego obserwujcie nas. Na koniec też oczywiście zapraszam Was na naszą stronę gry-wideo.pl, gdzie wrzucamy najciekawsze i najważniejsze informacje ze świata gamingu. Wpadajcie też na nasze socjale, na Facebooka, na Twittera, no nam będzie bardzo miło, dzięki temu rośniemy, a Wy zyskujecie dostęp do fajnego kontentu. Tutaj zostawiam Wam odnośnik do materiału Ludokłody na temat wersji demonstracyjnych gier, kawał ciekawej publicystyki, a jeżeli chcielibyście na przykład posłuchać jakiejś recenzji i macie około 40 minut, no to tutaj pojawi się recenzja Tainted Grail: The Fall of Avalon, którą przygotowałem dla Was jakiś czas temu. My słyszymy się już niebawem w następnym materiale, więc no cóż, trzymajcie się i do następnego.